Szanowni Państwo, powiemy teraz sobie o pięknym polskim drzewie, które nazywa się dąb przez B na końcu. Szanowni Państwo, do czego służy dąb? Otóż polecałbym go liście. Suszymy liście, suszymy też korę. Korę zdejmujemy z dębu, suszymy ją i jeżeli komuś bardzo pocą się nogi, czy w ogóle poci się, nie można stosować od razu dezodorantów, pod pachę napsikamy się, pomoże to nam na 10-15 minut i jest musztarda po obiedzie. Znowu w dalszym ciągu ten zapach się od nas wydziela. Więc co robimy? Zbieramy korę, możemy grubszą korę. Ja zatrzymałem się przy pierwszym polskim dębie. Zbieramy korę, możemy trochę liści nasuszyć, robimy wywar. Wrzucamy to do garnka, tylko że korę gotujemy dłużej. Korę gotujemy pół godziny, żeby wyługować. I to wlewamy do miednicy, uzupełniamy gorącą wodą, wkładamy swoje platfusy, czyli te nogi, które nam się bardzo pocą i w ten sposób moczymy 20, 30, 40 minut. Po wymoczeniu wyciągamy nogę, wycieramy w ręcznik i na tym się operacja kończy. Robimy to przez tydzień, codziennie. I zobaczycie Państwo, że nasze nogi przestaną się pocić.
A co z pachami?
Proszę?
A co z pachami?
Pod pachami można też się smarować. Mi kolega z Białorusi podpowiada, co robić pod pachami. No pod pachami też bierzemy po prostu wywar, smarujemy się pod pachami i po prostu przestajemy się pocić.
Ale tak długo nie robi przykładu.
Długo trzyma, długo trzyma. Trzyma na pewno 8 godzin, że zapach się po prostu nie będzie wydzielał.
Nie no. Ale stopy proponujesz do pół godziny trzymać. No.
Tak, do pół godziny, bo przeważnie no pod pachami smarujemy się.
A pachy? Po prostu smarujesz się krótko.
Pod pachami jest przewiew jako taki. Natomiast w stopach mamy trzewiki, obuwie, które nie dopuszcza powietrza. Dlatego musimy dłużej moczyć. I jeżeli już wymoczyliśmy sobie nogi, przestały nam się pocić, wymoczyliśmy, posmarowaliśmy sobie pod pachami wywarem z dębu, też przestajemy się pocić. Co jeszcze możemy zrobić z żołędzi? Otóż z żołędzi możemy zrobić pokarm dla świń, pokarm dla człowieka, zrobić namiastkę herbaty, zrobić namiastkę kawy i można nawet u żołędzi upiec chleb. Oczywiście nie z samych żołędzi, dodając żołędzi do mąki, z których można oczywiście po uprażeniu, bo żołądź jest trudny do zmłynkowania. Mimo że go ususzymy, on ma taką jak gdyby śluz w środku i trudno jest go rozerwać. Dlatego ja to stosuję śrutownik, taki co rozbijam dla kóz, po prostu jak go dobrze wysuszę i najlepiej jest go młynkować w okresie zimowym. Wrzucamy go do śrutownika i wtedy wychodzi nam mąka żołędziowa. I tą mąkę żołędziową dodajemy do chleba. Jest to rzeczywiście nasz polski i niezastąpiony dąb. Ale nie dajemy nigdy liści dębowych do ogórków, bo gdyż kwaszenie ogórków, dodanie liścia dębowego spowoduje to, że ogórki nam brązowieją. Nie są jasno złote, tylko są brązowe, czarne, ponieważ tym kiedyś też farbowano włosy. Ale to nie jest temat dla prepersów, nie jest temat dla nas, który winien być przez Was zapamiętany. Ja myślę, że to, co powiedziałem na temat dębu, winno być wystarczające i w jakiś sposób przez moich słuchaczy wykorzystane. Nie słuchaczy, może telewidzów, może nie telewidzów, trudno określić. Ważne, że ktoś, kto to ogląda, może ten dąb wykorzystać, gdyż dąb rośnie na każdej ulicy, przy każdej drodze, ale najlepiej go pozyskiwać ze stanowisk z dala oddalonych od autostrady, od szosy, od drogi. Dąb rośnie wszędzie. Im młodszy dąb, tym jest skuteczniejszy. Mówi się, że z reguły stary człowiek więcej wie. Nie zawsze. Nieraz stary jest głupszy od tego młodszego. Dziękuję serdecznie.